Dzień dobry, jestem właśnie na planie teledysku e, z zajebistymi osobami.
Tylko brakuje właśnie kogoś obok, kto by mi ten czas zajął.
Tutaj taka piękna moja księżniczka.
Się nudzę.
No, no jaki słodziak.
Widzisz? Tylko, tylko po prostu się oświadczać, tylko.
Tam nasz Fernando.
Siema.
Nasza piękna koleżanka, która spała pół godziny. Jezus Maria, balony strzelają!
O ja!
Już myślałem, że do mnie strzelają. Jasiek.
Jest bum przypinka.
I nasz Jacob. Co Jacob robi? Pluje kurwa z pestek. Co może robić Jacob? Jacob, a wiesz, że jest ciepło, że dzisiaj golfa nie trzeba?
Bo się to podstawa. Tak, ale nie byłeś nie pocę. Pytanie przez co? Przez golf... Nie, K... Jak to się nazywa? Y, Kołnierz z KKB Sport, wiecie, polecam.
No, daję z dupy.
Fajnie, naprawdę, nie pocisz się. Mega.
Polecamy wszyscy, ja też KKB Sport.
A wiecie, a wiecie co jest najlepsze? Że ten e, arbuz to jest jakieś urodziny tutaj dla ludzi, a Jacob go podpierdolił. Skąd ty go masz?
Słuchajcie, co ja mam, no biedny student, nie mam pieniędzy, no wyjeżdżam niedługo, nie mam, no jak mam zarabiać, no. No wziąłem tak, i nie ma.
Znaczy jak jeszcze raz pokaż. Pokaż to.
No zawsze ode mną nie, to sobie, że tak.
Ale nie było tego szelestu. Jacob.
No bo nie było, no.
No to jak mu pokazujesz? Jezu, ile radości dać mu arbuza, nie?
Popra popraw się.
Pokaż to, to K, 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 patrzę K, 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 B.
Co? KKB.
Zobacz jak się na klatce ociskuje. To był najbardziej, jak to było najszybciej nagrany teledysk, tak? Tak?
Tak, zdecydowanie.
Zgrana ekipa.
Ale będzie zajebiście.
Czego więcej chcieć?
Jacob, powiedz coś o tych spodenkach. Co ty powiedziałeś? Bo ja powiedziałem, że są za krótkie, a ty co powiedziałeś?
Właśnie są rewelacyjne, to nawet...
O, zobacz jak...
Kupa leży.
Ej, i tym miłym akcentem.
Po prostu to...
Cio, o, o, cio, nie, jeszcze nie.
To po prostu leży na kształtnych pośladkach, Dawid.
A my- nie, nie uważasz, że to trochę damskie?
Dobrze leży?
Co?
Dobrze leży?
O, ty taki hip-hopowiec jesteś, widzę.
Dziękuję.
Lampki nasze były?
O, i Robson przyszedł.
Jest Robson.
Lampki szkła nasze były, czy nie?
Y, co były?
Lampki szkła nasze, czy nie?
Tak. Przywitaj się w ogóle.
Cześć.
Robson, powiedz jak zgubiłeś okulary.
Zajebał na, na główkę do wody.
I zgubię Klarę.
A tam jakieś płynęły, kaczka jakaś w nich płynęła.
Wow. Tak, pewnie tak, zobacz to no. Patrz, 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 patrz.
Wylała.